Mm-hmm. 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 No i co?
Brylant ożeni się z siostrą tej panienki i zwróci panu szmal, szefie.
Hmm. Wystraszyliście go trochę.
Wzięliśmy go na spacer do zoo. <laughs>
Kurwa, do kina go jeszcze weźcie i popcorn mu kupcie.
Nie dał pan mi dokończyć, szefie. Przy wybiegu dla niedźwiedzi Szczęka złapał Brylanta za marynarkę i chciał go wrzucić do środka. Facet zupełnie wymiękł. <laughs>
Podoba mnie się to. Ty, niedługo przyjeżdża do mnie Krzysiek Jarzyna ze Szczecina. Mieliśmy iść na kręgle albo sushi, to zamiast tego wrzucimy brylanta do lwów na szybko. To fajny numer jest.
No ale Brylant niedługo się żeni.
Tak siak czy owak trzeba kogoś znaleźć. Nie mogę całe życie wpierdalać sushi.
Su co?
Sushi.